Czy wiesz, że na Dolnym Śląsku wznosi się góra, która przez tysiące lat była miejscem kultów? Mówiono, że na jej szczycie mieszkali bogowie, a w kamieniach zaklęto pradawne moce. To właśnie u jej stóp istniało plemię tak wpływowe, że od jego nazwy powstał Śląsk. Dziś opowiem Ci historię Ślężan, plemienia, które czciło słońce, tworzyło potężne grody i zniknęło. Ale zanim odeszli, zostawili po sobie coś, co do dziś fascynuje archeologów, historyków i poszukiwaczy tajemnic. Gotowy, by zejść do labiryntu przeszłości? Gdy cofniemy się do czasów, gdy nie było jeszcze Polski, gdy lasy Dolnego Śląska były dzikie, pełne zwierzyny, a rzeki meandrowały wolno przez niezaludnione niziny, właśnie tam zaczęła się historia Ślężan. Nie byli pierwszymi ludźmi na tych ziemiach. Na długo przed nimi u podnóża góry Ślęży pojawiali się już osadnicy epoki brązu. Potem Celtowie, którzy czcili słońce. Następnie germańscy Silingowie. Ale to właśnie Słowianie, nasi przodkowie, stworzyli tutaj coś trwałego. Ślężanie, jedno z plemion tak zwanej Grupy Śląskiej, byli częścią większej mozaiki plemiennej, która rozciągała się od Łaby po Wisłę. Byli Słowianami zachodnimi, Lechitami. Ich język był bliski temu, co później nazwano Staropolszczyzną. Zamieszkiwali tereny wzdłuż doliny rzeki Ślęzy, od masywu Ślęży aż po brzegi Odry. W centrum ich ziem znajdowała się Święta Góra, Ślęża, która dawała im nie tylko orientację geograficzną, ale i duchową. To nie przypadek, że zamieszkali właśnie tu. Ich nazwa, Ślężanie, może pochodzić od rzeki Ślęzy. Ale są i tacy, którzy uważają, że to właśnie od nich nazwę wzięła zarówno rzeka, jak i góra. Z językoznawczego punktu widzenia nie da się tego jednoznacznie rozstrzygnąć, ale jedno jest pewne. Ich obecność na tych ziemiach była na tyle silna, że do dziś całe województwo nosi nazwę od ich plemienia – Śląsk. Pierwsze pisemne świadectwo o Ślężanach pochodzi z połowy IX wieku. To tak zwany geograf bawarski, anonimowy dokument spisany na dworze karolińskim. Wymienia on Slinzain i przypisuje im aż 15 grodów. Więcej niż miało wiele innych słowiańskich plemion w tym samym czasie. To nie byli więc tylko rolnicy żyjący w rozproszeniu. Ślężanie potrafili budować ufortyfikowane osady, tworzyć sieci osadnicze, a nawet, jak wskazują niektórzy badacze, uczestniczyć w organizacjach plemiennych przypominających luźne konfederacje. Ich ziemie graniczyły z innymi potężnymi plemionami – Opolanami, Dziadoszanami, Trzebowianami.
Z południa docierały do nich wpływy wielkomorawskie. To stamtąd mogły przyjść pierwsze próby chrystianizacji. Z zachodu napór Franków i Czechów. Z północy rosnące w siłę państwo Piastów. I choć nie mamy zapisków ich własnej produkcji, Ślężanie byli ludem zauważonym. Ich nazwa pojawia się nie tylko w geografie bawarskim, ale też w dokumentach czeskich i niemieckich aż do XII wieku. Widzimy ich jako plemię osiadłe, ufortyfikowane, rozwinięte. Ale nie wiemy wszystkiego. Bo wokół Ślężan, tak jak wokół ich góry, wciąż unosi się mgła niedopowiedzeń. Kim byli naprawdę? Czy istniał u nich władca, książę, rada starszych? Czy mieli własnych bogów? Jak wyglądało ich codzienne życie? Na te pytania odpowiadają nam dziś nie kroniki, lecz ziemia. Pozostałości grodów, cmentarzysk i kultowych rzeźb. A to dopiero początek naszej opowieści. Ślężanie nie budowali w kamieniu, ale ich dzieła przetrwały dłużej niż niejedna romańska świątynia, bo ich materiałem była ziemia, drewno i strategia. Ich świat nie był luźnym zbiorem wiosek rozrzuconych po lasach. To była przemyślana sieć. System osad, grodów i obwarowań, które miały jeden cel – przetrwać w niespokojnych czasach. U stóp Ślęży na dzisiejszym Pogórzu Sobuckim wznosił się gród Będkowice. Otoczony wałem o szerokości kilku metrów, z fosą i bramą prowadzącą na Majdan, wewnętrzne podwórze. Dziś miejsce to jest zrekonstruowane i dostępne jako rezerwat archeologiczny. W średniowieczu było sercem lokalnej wspólnoty. Tu zbierano się na wiece, tu ukrywano ludność w razie najazdu, tu być może składano ofiary. Wokół takiego grodu funkcjonowało kilka mniejszych osad. W każdej z nich dymarki, ziemianki, proste chaty kryte strzechą. Niektóre wykopaliska pokazują, że domostwa były nie tylko mieszkalne, ale i warsztatowe. Wydobywano rudy żelaza, wypalano ceramikę, wytwarzano narzędzia i ozdoby. Ale to nie wszystko. Najbardziej tajemnicze są konstrukcje wielkoskalowe, jak tak zwany wał śląski. Ciągnął się na długości nawet kilkudziesięciu kilometrów, od Krosna Odrzańskiego aż po okolice Wrocławia. Czy miał chronić przed najeźdźcami z zachodu? A może oddzielał plemiona śląskie od Połabian? Istnieje teoria, że był to efekt współpracy wielu plemion, coś na kształt pradawnej federacji, której Ślężanie byli kluczową częścią. Ich struktura społeczna opierała się na wspólnotach rodowych, tak zwanych opolach. Każde opole skupiało kilka osad, miało własnego starszego, własne pola, wspólne święta i obowiązki. Wielce prawdopodobne, że w czasach zagrożenia opola łączyły się pod przywództwem wodza lub księcia.
Czy Ślężanie mieli jednego władcę? Tego nie wiemy. Ale skala ich organizacji wskazuje, że istniała forma nadrzędnej władzy, choćby wojennej. Ciekawostką jest to, że część ich grodów była świadomie budowana w miejscach trudnych. Na wyniesieniach, w zakolach rzek, czasem w podmokłych dolinach, ale zawsze tak, by naturalne ukształtowanie terenu służyło obronie. Tacy byli Ślężanie. Nie tylko rolnicy i pasterze, ale stratedzy. A skoro mowa o rolnictwie, potrafili wykorzystywać system zmianowy. Uprawiali zboża, hodowali bydło, a znaleziska archeologiczne pokazują nawet ślady po młynkach do ziarna i nożach sierpowych. Ich gospodarka była samowystarczalna, a jednocześnie otwarta na wymianę. Odra i jej dopływy były szlakami handlowymi, łączącymi ich z Czechami, Morawą, a nawet dalszymi rejonami Słowiańszczyzny. Czy Ślężanie znali pieniądz? Nie. Ale znali wartość soli, metali, futer i dobrego konia. Wymiana towarowa była oparta na barterze i prestiżu. A prestiż miał ten, kto posiadał importowany nóż, ozdobną zapinkę czy gliniane naczynie z dalekich warsztatów. Z punktu widzenia dzisiejszego archeologa, każdy taki gród, każdy fragment ceramiki to kod. Kod, który dopiero odczytujemy. Ale jedno już wiemy. Ślężanie nie byli zapomnianym plemieniem z marginesu. Byli istotnym elementem układanki, która później dała początek Polsce. Każdy lud potrzebuje miejsca, w którym ziemia styka się z niebem. Dla Ślężan takim miejscem była góra, Ślęża. Nie była najwyższa, ale wyrastała samotnie jak wyspa na oceanie. Widać ją z dziesiątek kilometrów, nawet dziś. Dla nich była święta, była osią świata, była domem bogów. Nie spisywali swoich dziejów, lecz przekazywali je ustnie, z pokolenia na pokolenie. Ich pamięć nie zachowała się na pergaminie, zachowała się w kamieniu i w ziemi. Na długo przed Ślężanami w epoce brązu na zboczach Ślęży pojawiły się kamienne wały, rozległe konstrukcje z luźno ułożonych głazów. Do dziś nie wiemy, jaką dokładnie miały funkcję. Być może otaczały sanktuarium, być może wyznaczały przestrzeń rytualną. Góra Ślęża była miejscem kultu już dla ludów kultury łużyckiej. Później czcili ją Celtowie, których ślady odnaleziono w postaci rzeźb i kamiennych symboli. Jeszcze później Ślężanie. Każde z tych plemion w inny sposób, ale z tą samą czcią.
Na szczycie i zboczach góry do dziś stoją kamienne rzeźby. Niedźwiedź z wyrytym znakiem krzyża, tajemnicza panna z rybą, beztwarzowy mnich. Ich znaczenie jest niejednoznaczne. Dla jednych to pogańskie bóstwa, duchy opiekuńcze, dla innych pozostałości celtyckiego kultu solarnego. Jeszcze inni widzą w nich symbole przejścia, życia i śmierci. Ale czym naprawdę były? Czy to figury, które patrzyły na rytuały? Czy może same w nich uczestniczyły? Z badań archeologicznych wiemy, że na górze i wokół niej odkryto brukowane kręgi, zagłębienia z przepalonymi kośćmi, warstwy węgla drzewnego. To nie są przypadkowe znaleziska. To ślady ognia, ofiar, rytuałów, świętych obrzędów odprawianych pod gołym niebem. Nie wiemy, jak Ślężanie nazywali swoich bogów. Nie wiemy, jakie mieli modlitwy, ale wiemy, że ich religia była głęboko związana z przyrodą. Czcili słońce, źródło życia. Czcili wodę, źródło odrodzenia. Czcili drzewa jako domy duchów. Ich święta były związane z cyklem roku. Przesilenia zimowe i letnie, równonoce, wiosenne święta plonów, jesienne rytuały zaduszne. Możemy sobie wyobrazić, jak palili ognie na szczycie Ślęży podczas najdłuższej nocy, jak śpiewali pieśni, tańczyli w kręgu, składali ofiary z jedzenia, miodu, może zwierząt. To nie była religia książek. To była religia żywa, rytmiczna, bliska ziemi. I choć przyszło chrześcijaństwo, Ślęża nie tak łatwo oddała swoją duszę. W XII wieku na szczycie góry stanął klasztor Augustianów. Fundatorem był możny Piotr Włostowic, palatyn Bolesława Krzywoustego. To był symbol, zamiana świętego miejsca Słowian na świątynię nowej wiary. Ale klasztor przetrwał zaledwie kilkanaście lat. Zakonnicy zeszli z góry, nie wytrzymali surowych warunków, a może nie wytrzymali duchowej obecności, która nie chciała zniknąć? Bo góra Ślęża żyła własnym rytmem. I nawet po chrystianizacji przez całe wieki gromadzono się tu w letnie przesilenia. Przychodzili chłopi, zbierali się pod posągami, rozpalali ognie. Kościół walczył z tymi obyczajami aż do XIX wieku. To, co było pogańskie, mieszało się z tym, co chrześcijańskie. Tak jak ludzie, tak jak historia. Ślęża pozostała święta. Nawet jeśli nie potrafimy już nazwać jej bogów, to wciąż czujemy, że to miejsce inne niż wszystkie.
W tym materiale to tyle na temat tej ciekawej góry. Góry symbolu i wielu tajemnic. Na jej temat nagramy w przyszłości specjalny odcinek, aby jeszcze głębiej przedstawić jej znaczenie dla tamtejszych mieszkańców. Opowiemy o fascynujących legendach i wierzeniach, z którymi jest powiązana. Tak więc wyczekujcie go i nie zapomnijcie zasubskrybować kanału, aby inne równie ciekawe materiały was nie ominęły. Każda historia ma swój punkt zwrotny. Dla Ślężan tym punktem był Mieszko I. Pod koniec X wieku ziemie Ślężan stały się częścią nowego tworu politycznego, państwa Polan, które w ciągu zaledwie kilku dekad rozrosło się w pierwsze państwo Piastów. Nie wiemy dokładnie, czy Ślężanie zostali podbici siłą, czy może weszli w układ, który dawał im ochronę przed rosnącym zagrożeniem z południa i zachodu. Ale fakty są takie. Około roku 990 terytorium Ślężan staje się oficjalnie częścią Polski. W tym czasie plemiona słowiańskie nie były jeszcze jednolitym narodem. Każde z nich miało swoją gwarę, swoich przodków, swoje święte miejsca. Włączenie do państwa nie oznaczało jeszcze włączenia do wspólnej tożsamości. Na to trzeba było pokoleń. Zaczęło się od administracji. Piastowie budowali nowe grody, obsadzali je swoimi urzędnikami i wojami. Zakładano kasztelanie, dzielono ziemię, tworzono system poboru danin. Dawna wspólnota opolna została zastąpiona strukturą władzy scentralizowanej. Ale najgłębszy konflikt nie toczył się o daniny. Toczył się o duszę. Bo wraz z państwem przyszła nowa religia – chrześcijaństwo. Kościoły zaczęły powstawać tam, gdzie jeszcze niedawno płonęły rytualne ognie. Kapłani próbowali wymazać stare obrzędy, zastępując je nowymi. Ale wiara nie zmienia się z dnia na dzień. Po śmierci Mieszka II w latach 40. XI wieku wybuchła tak zwana reakcja pogańska. Lud odwrócił się od chrztu. Kościoły płonęły. Dawne święta wróciły. Góra Ślęża znów rozbrzmiewała pieśniami, których Kościół nie chciał słyszeć. Władza odbudowała się. Kazimierz Odnowiciel przywrócił chrześcijańską strukturę władzy. Ale duch starej wiary pozostał wśród ludzi jeszcze przez długie dekady, a może i stulecia. W XII wieku Piotr Włostowic, możny palatyn i fundator wielu świątyń, postanowił symbolicznie złamać pogańską przeszłość. Na szczycie Ślęży kazał zbudować klasztor Augustianów. Miała to być nowa świątynia, nowe sanktuarium, które zastąpi kult przyrody i słońca.
Ale góra nie przyjęła nowej wiary tak łatwo. Zakonnicy przetrwali na szczycie tylko kilkanaście lat. Opuścili Ślężę, oficjalnie, z powodu surowego klimatu i braku wody. Nieoficjalnie mówiono, że nie byli mile widziani przez ducha miejsca. I choć religia się zmieniła, a język Ślężan z czasem zlał się z dialektami innych regionów, pewne rzeczy przetrwały. Nazwa Śląsk pozostała. Kult Ślęży, choć przetworzony, nie zniknął. A ludowe zwyczaje, takie jak palenie ognisk w noc świętojańską czy obrzędy związane z wodą i ogniem, żyły dalej, pod nową maską, ale z tym samym duchem. Asymilacja Ślężan była procesem powolnym. Nie byli unicestwieni, lecz przemienieni. Ich potomkowie stali się mieszkańcami średniowiecznego Śląska. Ich tradycje stały się fundamentem lokalnej tożsamości. A ich święta góra pozostała na swoim miejscu niezmienna. Bo można podbić ziemię, można narzucić religię, ale nie można z łatwością wykorzenić pamięci. A pamięć Ślężan przetrwała. I to właśnie dlatego możemy dziś o niej opowiedzieć. Historia Ślężan nie zakończyła się nagle. Nie zgasła jak ogień polany wodą. Nie zniknęli w mroku dziejów bez śladu. Oni po prostu stali się częścią czegoś większego. Z ludności jednego plemienia stali się częścią Śląska. Z uczestników wieców i pogańskich obrzędów. Stali się obywatelami księstwa, poddanymi króla, wiernymi nowego Boga. Ale pamięć pozostała. Wciąż nosimy ich nazwę. Ich święta góra wciąż stoi. Ich kamienne figury patrzą na nas, od wieków, nie mrugając. W legendach przetrwały echa dawnych rytuałów, w lokalnych nazwach ślady ich języka, w obyczajach ludowych cień ich dawnych świąt. Dziś, kiedy staniesz na szczycie Ślęży i spojrzysz na doliny rozciągające się po horyzont, poczujesz to, co oni czuli przed 1000 lat. Zachwyt, pokorę. Być może duchową obecność czegoś większego, czego nie da się do końca nazwać. Możemy nie znać ich pieśni. Nie wiemy, jak nazywali swoje boginie i duchy lasu. Ale czujemy, że ta opowieść nadal żyje. Bo historia to nie tylko daty i imiona. To także to, co zostaje z nami, kiedy milknie lektor. To pamięć zaklęta w ziemi, kamieniu i opowieści. I tu kończy się nasza podróż przez losy Ślężan, plemienia, które stworzyło kulturę, zbudowało grody, czciło słońce i wciąż żyje w cieniu Ślęży.
Jeśli podobała Ci się ta historia, daj łapkę w górę i zasubskrybuj Labirynt Przeszłości. To dla Ciebie tylko kliknięcie, ale dla nas to ogromna motywacja, by tworzyć kolejne odcinki. A teraz Twoja kolej. Znasz może jakąś legendę z Twojej okolicy? Zapomniane miejsce, które według starszych było święte? Może w Twoim regionie są ruiny, kurhany, kamienie z dziwnymi znakami? Napisz w komentarzu. Dziel się opowieściami. Bo może to właśnie Twój temat stanie się kolejnym odcinkiem tego kanału. Dziękuję, że zostałeś ze mną do końca. Do zobaczenia w kolejnym odcinku, w kolejnym zakręcie Labiryntu Przeszłości.